Dotarłem do połowy kopuły i wtedy dowiedziałem się, jak sfałszowany był ten egzamin. Macocha Maxa musiała być naprawdę wściekła, skoro podrzuciła nam takiego potwora. Ziemia zadudniła pod moimi stopami. Ze zrujnowanego miasta wylewały się niezliczone kości i ciała, zbierając się w jednym miejscu na niebie. Ledwo udało mi się dotrzeć do szklanej konstrukcji, gdy pojawił się prawdziwy potwór. Stał wyżej niż jakikolwiek budynek, który widziałem. Stworzenie było siłą natury w kształcie ludzkiego szkieletu stworzonego z tysięcy martwych. Jak do jasnej cholery ktokolwiek mógł pomyśleć, że sobie z tym poradzę? Ręka potwora opadła, a ja schowałem się pod mostem zbudowanym z przewróconego budynku. Palce przebiły się przez cement i pręty, ale jakimś cudem ominęły mnie o włos. Ponieważ byłem tak mały, mogłem uniknąć bycia zauważonym, ale gdyby to coś postanowiło roznieść całe miasto, byłbym martwy. Czekałem na swój moment, gdy masywna ręka rozerwała inny budynek, by zrzucić gruz tam, gdzie chciałem przebiec. Tobi! Kolejny głos, którego nie spodziewałem się usłyszeć, wykrzyczał moje imię. Spojrzałem na jedną z sióstr Maxa, która podskakiwała i machała do mnie. Pobiegłem do niej. Chwyciła mnie za ręce, by sprawdzić, w jakim jestem stanie. Nie podobał jej się mój wygląd, ale wiedziała, że nie chcę się poddać. Zajmiemy się tym! Jesteś już prawie na miejscu, więc idź dalej, okej? Powiedziała mi z wymuszonym uśmiechem. Spojrzałem między nią a szkieletowym stworzeniem, wątpiąc, że recepcjonistki będą w stanie z nim walczyć. Ale brzmiała na pewną siebie. Musiałem im zaufać. Z odrobiną żalu zacząłem znowu biec, nienawidząc faktu, że musiałem je zostawić. Ten żal trwał tylko kilka sekund. Kiedy się oddaliłem, zobaczyłem, jak Selene zmienia się w istotę, której nie spodziewałem się, ale powinienem już się domyślić. Jej ciało zmieniło się z uroczej recepcjonistki w węża tak dużego, że był wyższy niż większość domów, ale nie tak dużego w porównaniu do szkieletu, z którym się mierzyła. Ale nie była sama. Tak wiele z tych węży roiło się, gdy reszta jej sióstr dołączyła do niej. Każdy z białymi łuskami, które mieniły się na jasno-brązowo, gdy się poruszały. Wszystkie spotkały się, by skręcić się ze sobą. Ciała uformowały się w twarz wilka. Były o połowę wyższe od drugiego stwora. Wciąż się o nie martwiłem, dopóki wszystkie nie wypuściły dymu z pyska kształtu wilka. Wszystko, co dotknęło dymu, stopiło się w kilka sekund. Nie wystarczyło to do całkowitego zniszczenia szkieletu, ale przynajmniej dało mi wystarczająco dużo czasu na dotarcie do kopuły.
Wewnątrz nie czekały na mnie żadne potwory. Szklana ściana oddzieliła mnie od reszty pomieszczenia. Uderzyłem o nią, ponieważ przez taflę zobaczyłem przerażający widok po drugiej stronie. Mój najlepszy przyjaciel i ten, dla którego ryzykowałem życie, siedział na środku pokoju z pnączami powoli owijającymi się wokół całego jego ciała. Wykrzyczałem imię Maxa, ale mój głos do niego nie dotarł. Nie otworzył oczu ani nie poruszył się w najmniejszym stopniu. Uderzyłem w grubą szybę, ale skończyło się tylko na zranieniu dłoni. Musiałem się uspokoić i wymyślić, jak dotrzeć do Maxa. Szkło sięgało od ściany do ściany, od sufitu do podłogi. Nie było żadnych otworów. Jedyną wskazówką był wyryty w szkle kwadrat z napisem dookoła. Tekst był w języku, o którym nie miałem zielonego pojęcia, jak go odczytać. Myślę, że był to ten wspólny, którego istoty nocy używały do tworzenia zaklęć. Przeklinałem fakt, że nigdy nie nauczyłem się go czytać. Przycisnąłem czoło do szyby, spychając w dół załamanie. Byłem tak cholernie blisko. To, co wszyscy zrobili, aby doprowadzić mnie tak daleko, miało okazać się nic nieznaczące, ponieważ byłem zbyt głupi, aby dowiedzieć się więcej o ich świecie. Moje użalanie się nad sobą prawie mnie pochłonęło. Nie sądziłem, że jakakolwiek pomoc może pojawić się znikąd, by rozwiązać mój problem. Ale tak się stało. Poczułem, jak coś naciska na mój brzuch od wewnątrz kurtki. To było tak, jakby wnętrze zaczęło wypełniać się jakimś śluzem? Zanim zorientowałem się, co się dzieje, przez kołnierz wystawała głowa, a za nią przeźroczyste ramiona. Twarz Saniego wpatrywała się we mnie, gdy trzymał ręce na mojej szyi, aby pozostać stabilnym. Zawinąłem ręce pod kurtkę, by utrzymać jego ciężar, zdezorientowany tym, jak się pojawił. Sani, ty! Wykrztusiłem. Sapnął, widząc rozcięcie na moim czole i zapadnięte policzki. Dużo wysiłku kosztowało go skupienie się na zadaniu. Martwiłem się, więc narysowałem drzwi w twojej kurtce na wypadek, gdybym mógł przyjść i pomóc. Szybko wyjaśnił. Przez chwilę byłem zdezorientowany. Wiedziałem, że stworzenia mogą używać magii do łączenia dwóch drzwi, ale czy małe narysowane drzwi i te standardowe, magiczne tak działają? Chyba że narysował małe gdzieś w mieszkaniu. Ze względu na swoje ciało Sani mógł prześlizgnąć się przez mały otwór, ale pod względem magii był słabszy. Na początku nie sądziłem, że mógłby stworzyć drzwi łączące, ale jeśli byłyby małe, mógłby to zrobić. Mógłby też mieć połowę ciała w jednych drzwiach, a drugą połowę w drugich, na wypadek, gdyby musiał szybko wrócić. Kiedy w końcu to zrozumiałem, nie mogłem powstrzymać się od uściskania go. Sani, jesteś geniuszem! Powiedziałem mu. Wydawało mi się, że widziałem, jak pomarańczowa plamka w jego głowie lekko się poruszyła. Działo się tak, gdy się denerwował. Nie był dobry w przyjmowaniu komplementów, więc odwrócił wzrok i zauważył napis na szybie. Jego twarz rozjaśniła się i pochylił się, by zacząć czytać.
Wiesz, co jest tam napisane? Zapytałem z nadzieją. Nie, ale jest podobny do innych dialektów, które znam. Mogę to rozgryźć, daj mi sekundę. Złamanie kodu zajęło mu całą minutę. Słyszałem, że śluzowate stworzenia mogą być inteligentne, ale nigdy nie rozumiałem, jak bardzo. Potrzebujesz świeżej krwi dziewicy. Po prostu umieść ją na szkle, a się otworzy. Wyjaśnił. Cóż, to było dość proste. Wątpiłem, czy kiedykolwiek bym na to wpadł bez niego. Sani, powinieneś wrócić. Nie wiem, co się wydarzy, ale tu może być niebezpiecznie. Stwierdziłem. Przytaknął, nie lubiąc faktu, że nie był wystarczająco silny, by zostać w pobliżu. Ale zaoferował o wiele więcej pomocy, niż kiedykolwiek mógł sobie wyobrazić. Z obietnicą, że przyprowadzę Maxa z powrotem do domu, szybko go przytuliłem i pozwoliłem mu wrócić drogą, którą przyszedł. Kropla świeżej krwi później i szklane drzwi otworzyły się. Wbiegłem do środka, a pnącza owinęły się wokół moich kostek, gdy tylko stanąłem w pobliżu. Max! Krzyknąłem, modląc się, by usłyszał. Poruszył się. Jego głowa uniosła się lekko, a oczy powoli się otworzyły. Ruszyłem do przodu, odrywając pnącza przy każdym kroku. Toby, powinieneś wrócić. Odezwał się cichym głosem. Nigdy wcześniej nie słyszałem go w takim stanie. Bolało mnie to bardziej niż cokolwiek innego, co przytrafiło mi się tego dnia. Potrząsnąłem głową, odmawiając poddania się mu. Nie, nie zamierzam! Zacząłem, ale słowa uwięzły mi w gardle, widząc jego minę. Nigdy nie widziałem go tak zrozpaczonego. Pnącza przyspieszyły i prawie pokryły całe jego ciało z wyjątkiem twarzy. Pozwalał im przejąć kontrolę, a ja nie rozumiałem dlaczego. To było okrutne z mojej strony, że podałem ci moje imię, przyznał Max. Dlaczego? Ponieważ jestem człowiekiem? Zapytałem, próbując zrozumieć. Tak, po tym, co zrobiłem. Nie mam prawa przyjaźnić się z człowiekiem. Dopuściłem do tego, bo jestem samolubny. Nienawidziłem słuchać go w takim stanie. Podszedłem krok bliżej. Wszystkie te pnącza próbowały mnie powstrzymać. Nieważne, co się stało, wysłucham cię. Nadal będzie mi na tobie zależeć, więc po prostu powiedz mi, co jest nie tak. Max ponownie zamknął oczy, jakby chciał się wyłączyć. W końcu zaakceptował moją prośbę i zaczął mówić. Niektóre stworzenia muszą żywić się ludźmi, inne nie, a jeszcze inne zabijają dla zabawy. Myślałem, że wszystko rozumiem i akceptuję. Wiedziałem, dlaczego ludzie nas nienawidzili i polowali na nasz gatunek.
Ale kiedy moja matka umarła, kiedy ją zabili, nie zależało mi na rozumieniu czegokolwiek. Byłem po prostu wściekły. Zamordowali ją za to, kim była, a przecież nigdy nie skrzywdziła człowieka. Chciałem wyrównać rachunki, więc straciłem panowanie nad sobą i zaatakowałem wioskę łowców. Max przyznał zrozpaczonym głosem. Mogę to zrozumieć, ty... Zacząłem, ale potrząsnął głową, odrzucając moją odpowiedź. Nie zabiłem tylko łowców. Zabiłem niewinnych ludzi, którzy akurat tam byli. I nawet jeśli zabiłem tych, którzy zamordowali moją matkę, to nie w porządku. Oni też mieli rodziny, które ich kochały. Zachowałem się całkowicie samolubnie i od tamtej pory nie przestałem być samolubny. Wiedziałem, że zmarli mnie za to znienawidzą, ale coś sobie wtedy postanowiłem, że będę się uśmiechać każdego dnia, ponieważ im to ukradłem. Mój najlepszy przyjaciel podniósł wzrok i uśmiechnął się do mnie przez łzy. Przez setki lat żył dla tych, którym to życie odebrał. Wiedziałem, że Max miał naprawdę szczęśliwe chwile, ale zmuszał się też do bycia szczęśliwym. Nigdy nie zauważyłem, jak się czuł. Jak mogłem zasłużyć na coś tak ważnego jak jego imię? Max czuł się winny, że zabił i zranił tak wielu ludzi, a mimo to zaprzyjaźnił się z jednym z nich. Pnącza zaczęły piąć się w górę. Potrząsnąłem głową, pozwalając, by informacja do mnie dotarła. Uwolniłem się, by w końcu dotrzeć do Maxa. Zacząłem odciągać jego więzy, aby się do niego dostać ze łzami w oczach. Jakikolwiek nosisz ciężar, możemy się nim podzielić. Pouśmiecham się za ciebie, za tych, których zabiłeś. Ja już odwróciłem się od ludzi, więc mogę ci wybaczyć za to, co zrobiłeś, nawet jeśli ty nie możesz wybaczyć sobie. Łzy spływały mi po twarzy, a pnącza rozdzierały skórę na dłoniach. Nie zatrzymałem się. Musiałem dotrzeć do osoby, na której tak bardzo mi zależało. Moje słowa dotarły do Maxa i wyciągnął swoje ciało z gniazda pnączy w moje ramiona. Rośliny zamarły w chwili, gdy go chwyciłem. Jakimś cudem i z dużą pomocą udało mi się go dosięgnąć. <laughs> Myślałem, że test się skończył, ale znowu się myliłem. W kopule rozległ się huk, gdy ręka szkieletu oderwała się od sufitu. Max osłonił mnie przed spadającym szkłem. Miałem nadzieję, że jego siostry są bezpieczne. Byliśmy jednak jak kaczki, gdy potwór zauważył dwie osoby stojące tak daleko pod nim. Nie byłem w stanie powstrzymać Maxa, który wybiegł gotowy do ataku. Dławiłem się strachem, wiedząc, że Max nie jest najsilniejszym stworzeniem. Jeśli grupa jego sióstr nie mogła pokonać tego potwora, on nie miał szans. Albo przynajmniej tak mi się wydawało. W mgnieniu oka mój przyjaciel zmienił się z uroczego psiaka w potężnego wilka, prawie tak dużego jak szkielet, z którym się mierzył. Był znacznie większy niż widziałem go wcześniej. Rośliny i kwiaty oplatały jego nogi i kwitły na każdej powierzchni, której dotknął.
Bitwa zakończyła się w kilka sekund. Max otworzył szeroko usta i wystrzelił strumień magii w masę umarłych. Wszyscy eksplodowali w kwiaty i inne rośliny. Zdałem sobie sprawę, że do tego momentu mój przyjaciel powstrzymywał swoją magię z powodu poczucia winy. Myślę, że Max mógł być silniejszy niż jakakolwiek istota, którą spotkałem w firmie, może oprócz Sterlinga. Cofnął się, gdy nadbiegł Rufus. Wziął syna w ramiona, ciesząc się, że Max wciąż żyje, a także w końcu uwolnił swoje prawdziwe moce. Reszta pomocy przybyła na miejsce. Jego siostry przyszły trochę poobijane, ale żywe. Wszystkie na zmianę przytulały się do starszego, przyrodniego brata. Naliczyłem ich około 30, ale nie byłem pewien ich liczby. Wiki podeszła do mnie, a ja zapytałem, gdzie jest Belizas, obawiając się najgorszego. Powiedziała, że ma się dobrze. Chciała tylko pomasakrować jeszcze więcej potworów. Co tak świętujecie? Nie ogłosiłam jeszcze wyników tego testu. Wszyscy zamarliśmy na dźwięk tego głosu. Ktiva stała z rękami na biodrach i grymasem na twarzy. Max szybko podszedł do mnie, by stanąć między mną a macochą. Szczerze mówiąc, śmiertelnie się jej bałem i byłem wdzięczny za to, że mnie bronił. Tobi zdał test, prawda? To znaczy... Zaczęła jedna z sióstr. A jak on to zrobił? Wszyscy go chroniliście. Sam ledwo coś zdziałał. Powinien być już dziesięciokrotnie martwy. Odparła Ketiva. Wszyscy wokół mnie zesztywnieli, a Rufus podszedł bliżej. Wyglądało to tak, jakby był gotowy do ataku, a nigdy nie sądziłem, że ma w sobie taki pazur.
A jeśli mu się nie powiodło, zamierzasz ich zabić?
Rufus zapytał niskim tonem. Myślisz, że możesz mnie powstrzymać? Odpowiedziała. Wszyscy ustawili się w pozycji obronnej. Jeśli Ketiva chciała mnie zabić, musiała poradzić sobie ze wszystkimi innymi stworzeniami w pomieszczeniu. Problem polegał na tym, że wiedziałem, że jest wystarczająco silna, by zabić nas wszystkich, gdyby zaszła taka potrzeba. Nie chciałem, by ktokolwiek, na kim mi zależy, zginął na darmo. Zauważyła reakcję grupy i zadrwiła. O, wszyscy wiecie, że jestem silniejsza od was wszystkich. A ty, nie wyszłam za ciebie ze względu na twoją moc. Zrobiłam to dla twojej ziemi i roślin leczniczych, które możesz uprawiać. Wskazała na Rufusa.
Ach, to nie był powód.
<laughs> Zaczął ją poprawiać, ale się powstrzymał. Jego reakcja przełamała nieco napięcie i wydawało mi się, że widziałem, jak jego policzki lekko się zaczerwieniły.
Ketiva złożyła ręce na piersi bardzo, bardzo wkurzona. Jej akcent stawał się coraz grubszy, gdy się dąsała.
A, w porządku. Wyszłam za ciebie, bo twoja klatka piersiowa jest większa niż moja. Przestań mi o tym przypominać!
Spojrzałem. Wszyscy spojrzeliśmy. Dla niektórych było to bardziej oczywiste niż dla innych. Max i jego siostry mieli na twarzach wyraźne wyrazy tłumienia tej informacji. Trzeba jej przyznać, że Ketiva nadal wyglądała groźnie po tej scenie. Podeszła i zatrzymała się przede mną. Ręce wciąż miała złożone, a na twarzy kwaśny wyraz.
Podczas tego testu korzystałeś z pomocy na każdym kroku. Tak wiele różnych stworzeń udzieliło ci pomocy ze względu na twoje słabości.
Nie dajesz mi innego wyboru, jak tylko to zrobić. Wydałem z siebie pisk strachu, gdy jej dłonie wylądowały na moich ramionach. Zamknąłem mocno oczy, spodziewając się bolesnej śmierci. Ale na moim czole pojawiło się delikatne odczucie. Kiedy otworzyłem oczy, zobaczyłem Ketiwę pochylającą się, by pocałować mnie w skroni.
Przyjmuję cię do rodziny.
Jej słowa to było zbyt wiele dla Rufusa. Zemdlał na miejscu, a siostry po prostu pozwoliły mu upaść. Spodziewałem się, że często tak robią. Moje usta zwisły bez słowa.
Istoty nocy pracują w oparciu o przysługi. Wymieniają się czasem, a nawet słowami. Wszystko ma swoją cenę. Ci, którzy ci pomogli, nie zrobili tego za darmo. Zrobili to w zamian za miłość, którą im ofiarowałeś. W naszym świecie miłość jest dziwną walutą. Wygląda na to, że jesteś typem, który może ją swobodnie rozdawać i sprawiać, że inni kochają cię równie mocno. To rzadka cecha, z której każda rodzina powinna być dumna.
Tego się w ogóle nie spodziewałem. Otworzyłem usta, by jej podziękować, ale nie mogłem nic wydusić. Cały dzień dał mi się we znaki. Powoli zacząłem opadać na kolana, a Max podszedł do mnie, aby powstrzymać przyjaciela przed zemdleniem. Zastanawiałem się, czy jego macocha wiedziała, że inni będą mi pomagać, kiedy przygotowywała ten test. Nie mogła być postrzegana jako łagodna dla nas i zrzucająca wszystko na człowieka, który prawdopodobnie nie był w stanie samodzielnie poradzić sobie z zagrożeniami.
Naprawdę za dużo narobiłaś Tobiemu, znęcałaś się nad nim, ale rozumiem, dlaczego to wszystko zrobiłaś.
Max powiedział do Ketiwy, brzmiąc na początku zirytowany.
Więc dziękuję, mamo.
Owacyjnie dodał. Jej twarda postawa rozpadła się po tym jednym słowie. Jej twarz przybrała wygląd węża i spełzła na dół, by nas oboje mocno przytulić. Max po raz pierwszy nazwał ją mamą. Ciągle całowała go w policzek i powtarzała to samo obce słowo w ich języku.
Kiedy próbowałem się od niej odsunąć, skierowała czułość na mój nieuchroniony policzek. Wolałem, gdy mnie nie lubiła. Po wielu delikatnych podchodach siostry odciągnęły matkę od nas. Wciąż nie mogłem ustać na nogach, więc Vicky na szczęście pomogła mi wrócić do domu. Sani martwił się przez cały czas, kiedy leżałem w łóżku. Chciałem spać trochę bardziej niż jeść. Przynajmniej wiedziałem, że mogę wziąć kilka dni chorobowego, jeśli będę ich potrzebował, aby dojść do siebie. Max spędzał czas z Sani, gdy spałem. Tuż przed zaśnięciem postanowiłem coś bardzo ważnego. Max był dla mnie rodziną. Wielu moich przyjaciół nią było. Opowiedziałem o nich trochę ojcu, ale niewiele. Chciałem to zmienić. Wkrótce poproszę Maxa, by poznał mojego jedynego członka rodziny. Chciałem, żeby poznał mojego ojca. Denerwowałem się tym pomysłem, ale w tamtym momencie czułem się dobrze. Nie zdawałem sobie sprawy, jak bardzo takie spotkanie może zmienić moje życie na zawsze.